Cześć, witajcie, z tej strony Łask Team. Zaczynam filmik nowy. No i lecimy. Jestem już na górnej drodze. To zboże, co widzieliście, to jest kolegi. Tu jest nasze pszeniczka. I tutaj też mamy pszeniczkę. Dzisiaj na kijku od selfie, to bardziej wam wyżej pokażę. Nasze okoliczne pola. Tu jest nasza pszenica, ziemniaki i tam nie wiem, czy widzicie. Sorry za trzęsienie, ale psa mam jeszcze na smyczy. Chyba widzicie ten patyk taki, przybliżę wam. O, to dwie redliny jest ziemniaczka denara mojego, a reszta cztery i trochę winety taty. No i dobra, lecimy dalej. No tak, tutaj widzicie nasza pszeniczka. Tu też, kurde, wczoraj dopadało. Wody w rowki tych stoją. Tu widzę, tata był odkopać, żeby bardziej to schodziło. Kurde, nie idzie wjechać, żeby pryskać tutaj, jak widzicie. No, zapomniałam, jak to się nazywa ten chwast. Tutaj przy sąsiada też jest. W ogóle na całym polu jest tej skrzypionki, tego wszystkiego śmieci tych. No tutaj jest sąsiada, pszenżytko. Tu też. No i lecimy. Tutaj jeden piesek przede mną, a jednego harcika mam tutaj. Tutaj też ładne, pszenżytką. Tutaj sąsiad, kurde, takie liche miał. A zobaczcie, aż ten liść się kręci. Taką coś dobrego sypnął i wiedział kiedyś, tak się wstrzelił, że zobaczcie. To po prostu prześliczne. Na Instagramie wrzuciłam dwa zdjęcia, tylko z innej perspektywy. Zobaczcie, jakie piękne, równiuchne, prześliczne. I tu też jest, tylko że tutaj zobaczcie, kurde, jak mu wygniło na poprzeczniaku, dosyć sporo, ale reszta jest bardzo piękna. Tutaj kawałkiem jego jeszcze jest, to jest prześliczna. Powiedzcie mi, co to może być za roślinka? Sąsiad tutaj posiał to i nie wiem, co to może być. I ładnie to rośnie, szczególnie tu od tej strony jest bardzo ładne.
No i zaraz też dotrzemy do naszego pola. Tutaj też jest sąsiada. No i tutaj jego też to jest to i to to samo. Tutaj mamy koło tych brzózek swoje pole, tak pamiętacie z tamtych filmików, z tamtego roku. Tu była pszenica. No i w tym roku też jest. Ale zobaczcie, jak nam tutaj też stoi strasznie. No nie idzie wjechać. Też strasznie nam zawala chwaścior. Tak na tamtych polach koło domu. I kurde, no nie ma jak tu wjechać, no. Kolejny to nie sztuka porobić, no ale będzie trzeba chyba chodzić i tak wycinać ręcznie. A jak się da wjechać, no to się pryśnie tam. No bo kurde, szkoda trochę. <clears throat> Tutaj trawka kolegi. Też bardzo ładna. Dalej tam nie idę, bo tam ludzie stawiają dom czy coś. No i mam psa i się boję, żeby nie pogryzł. No. Chodź, Fanta. Fanta. No i jestem tutaj akurat. Zobaczcie, jaka ładna trawka. No i tym akcentem tutaj, przy tej trawce, chciałam Wam podziękować już za żuraw, szkódnik. Chciałam Wam podziękować za wbite już równe 170 subskrypcji. Do żniw chciałabym dobić chociaż to 200. Albo do pierwszych sianokosów, o ile wiedzie się. Albo do pierwszych sianokosów, albo do żniw. Chciałabym wbić równe 200 subskrypcji. Jakbyście dali radę więcej, to bardzo bym się cieszyła, bo to mnie motywuje do dalszych nagrywań i w ogóle. Jeśli się takie Wam dzisiaj odcineczek podobał, fakt długi, no to sorry, no ale no ja lubię Wam pokazać, pogadać, pobyblać o głupotach, o dupie Marynie za przeproszeniem, no ale Lubię sobie pogadać. <clears throat> Jeszcze jak ktoś docenia, bo tych hejterów to ja mam głęboko, głęboko gdzieś w nosie. I mnie takie komentarze nie ruszają i po prostu będę usuwać, no bo mnie takie coś nie rusza i mam to w nosie głęboko hejterów i wiecie. Nie rusza mnie takie, bo to jest po prostu no dziecinada dla mnie. Dla mnie takie ludzie, którzy hejtują, są nikim, co im się nic nie udało w życiu, no to innych chcą zgnoić ze swoimi niepowodzeniami. I tylko tyle powiem. Dobra, będę kończyć ten odcinek, bo już jest za długi. Więc dzięki jeszcze raz za 170 subskrypcji. No i bym chciała albo do pierwszych sianokosów dobić 200, albo do żniw, bo bardzo mnie to motywuje. Więc trzymajcie się, cześć!